Przez pierwszą połowę roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego sprzeczności między wielkimi rekinami Pacyfiku, Anglią, U S A i Japonią nabrzmiewały coraz silniej. Konflikt wchodził powoli w stadium, z którego mógł przerodzić się już tylko w otwartą wojnę. Latem i jesienią tego roku Yamamoto prowadził długie dyskusje w cesarskim sztabie generalnym. Rozważano przede wszystkim podział sił lądowych i morskich na poszczególne teatry działań. Strategzy japońscy nie mieli łatwego zadania. Wszystkie plany, które zmierzały do osiągnięcia szybkiego i pełnego zwycięstwa, rozbijały się o jeden szkopuł. Daleko na północnym zachodzie tkwiła największa japońska grupa armii, składająca się z trzynastu dywizji podzielonych na dwie armie polowe oraz licznych mniejszych ugrupowań i związków taktycznych. Milion ludzi podlegało generałowi, któremu przysługiwał dźwięczny tytuł dowódcy Armii Kwantuńskiej. Prócz sił lądowych rozporządzał on drugą armią powietrzną, liczącą w pierwszej linii setki samolotów. Cała ta potęga stacjonowała nad granicą radziecką i japoński sztab generalny nie mógł żadną miarą zdecydować się na odjęcie owemu zgrupowaniu choćby jednej dywizji. Nie mógł się również zdecydować na drugą ewentualność – agresję na Związek Radziecki, na co nalegał Hitler. Mitsui i Mitsubishi, najpotężniejsze japońskie zaibatsu, rodzinne kartele finansowe oraz dowódcy cesarscy nie widzieli specjalnych korzyści w natychmiastowym ataku na wschodnią Syberię. Nie było tam ani gotowej do wydobycia ropy, ani innych potrzebnych surowców znajdujących się w obfitości na południu. Ale nie tylko wzgląd ekonomiczny przeważał w wyborze kierunku ataku. Naprzeciw armii kwantuńskiej stała gotowa do odparcia napadu radziecka armia dalekowschodnia, która już przed dwoma laty dała samurajskim rycerzom dotkliwą lekcję nad rzeką Khalkhin-Gol. Gdy po licznych naradach w sztabie generalnym Yamamoto wracał do swego gabinetu w gmachu admiralicji, zdawało mu się czasem, że trudności, które czekają na pokonanie, przerastają go. Cóż za odległości, cóż za strategiczne problemy. Tokio, Hawaje, sześć tysięcy kilometrów. Tokio, Singapur, pięć tysięcy kilometrów. Nigdy jeszcze teatr działań wojennych nie rozciągał się na tak ogromnym obszarze. Żadna flota nie miała przed sobą takich zadań, tym trudniejszych do wykonania, że na dalekich Hawajach stacjonowała przecież amerykańska flota Pacyfiku, a morskich wrót Malajów i Indonezji strzegła potężna morska baza brytyjska, Singapur.